Siemanko, jestem XJ-joke i witam was w kolejnym odcinku mojej serii poradników do gry Warframe. Jest to dziewiąty odcinek serii Warframe od A do Z, a bohaterem dzisiejszego odcinka jest Frost. No, woli ścisłości Frost Prime. A więc zacznijmy od prezentacji jego, jak zawsze, jego bazowych statystyk. Energia na poziomie 100, 300 pancerza, nie jest źle. Bardzo wytrzymały frame, no taki ma być generalnie. Bardziej taki support, to jest bardziej postać defensywna niżeli ofensywna. Szybkość sprintu 0,95, tarcza 175, życie 100. Nie pamiętam, czy pokazywałem statystyki zwykłej Ember, więc przejdźmy do tego. Zwykła Ember <clears throat> ma 150 tarczy, 100 punktów pancerza, 1,10 prędkości sprintu i po setce tarczy i życia, a jeżeli chodzi o zwykłego Frosta, tutaj za bardzo się nie różni, tylko ma o 25 punktów mniej tarczy. No ale za to, gdzie jest mój primowy? O, primowy wygląda troszeczkę lepiej. Ok, oczywiście ja tutaj mam pełne wyposażenie, klatka, jakieś dodatki, jakieś pancerze, syndany i tak dalej. Inne hełmy, ale też wam zaprezentuję może podstawowy hełm do Frosta Prima. O, też nie wygląda źle, myślę, że o, lepiej niż standardowy. Poza tym te kolory, taki fajny złoty, złoto-czarny. No, podobają mi się te kolory Prime. Ale w każdym razie przejdźmy do omówienia umiejętności. Umiejętność pasywna, to jest jakaś różnica między Frostem Prime a zwykłym. Uderzenie we Frosta Prime bronią białą ma 10% szans na zamrożenie atakującego wroga na 10 sekund, ale myślę, że to jest tak samo jeżeli chodzi o Frosta, tylko że w jego wersji nie ma słowa Prime. Czyli uderzenie we Frosta bronią białą ma 10% szans na zamrożenie atakującego wroga na 20 sekund.
Pierwszą umiejętnością Frosta jest zamrożenie, lodowe uderzenie energii zamrażające i unieruchamiające wrogów w miejscu. Umiejętność numer 2, lodowa fala. Wysyła falę ostrego, skrystalizowanego lodu w kierunku wroga, zadając mu ciężkie obrażenia. <clears throat> Trzecia umiejętność wroga to śnieżna kula. Frost zamraża wszystkie cząsteczki pary wodnej wokół siebie, tworząc czasowo niezniszczalną lodową sferę, która w czasie swej nietykalności nabiera odporności. I ostatnia umiejętność Frosta to lawina. Przywołuje niszczycielską lodową lawinę, która błyskawicznie zamraża i miażdży wszystkich przeciwników będących w jej zasięgu. A więc tak, pierwsza umiejętność to głównie siła i czas trwania. I zaprośmy kogoś do tańca. Może ciężko zbrojna, skażona, tak dla odmiany. Dobrze. A więc to jest taka po prostu śnieżynka, która nie zadaje zbyt wielkich obrażeń, ale jej zadaniem jest po prostu unieruchomienie wroga. I widzicie, mamy takie piękne posążki lodowe. Widzicie, w Warframe nawet nie trzeba być rzeźbiarzem, żeby stworzyć w jedną chwilę piękną lodową rzeźbę. Umiejętność numer 2. Lawina. Nie, przepraszam. Lodowa fala. <clears throat> Ta umiejętność bazuje na zasięgu, więc pozbądźmy się czasu trwania.
O co chodzi? Dobra, po prostu zamienię jakieś mody. Zasięg, gdzie jest rozciągnięcie moje? O, rozciągnięcie. Psz, nie wiem, coś mi się zbagowało i żeby usunąć moda wystarczy wcisnąć trójkąt, ale teraz gdy wciskam trójkąt po prostu przychodzi mi na sortowanie. Love for back Warframes. For Warframe back. Warframe backs. Wrogowie już przygotowani. A więc widzicie, jak się palą do walki? No to ochłodźmy trochę ich temperament. Jak widzicie, taka o krótka, dosyć szeroka fala, rozszerzająca się jeszcze wraz z tym, jak daleko, wraz z odległością odchodzenia od centrum fali ona się rozszerza. Nie zadaje zbyt wielkich obrażeń, ale ma za zadanie, o ile się nie mylę, spowolnić wroga, więc spokojnie wykona swoje zadanie, tak? Zadając, a nie, przepraszam, ciężkie obrażenia, no to po prostu zadaje jakieś tam obrażenia. Okej, niech będzie. <clears throat> Trzecia umiejętność, zasięg i siła. Zaprośmy kilku przeciwników do walki z nami. O, proszę bardzo. Frost tworzy taką bańkę. Przeciwnicy w niej są, jak widzicie, spowolnieni. Co też jest bardzo ważne, jak widzicie, o, bańka, ta kula nie przepuszcza obrażeń do środka, nawet jeżeli są to obrażenia zadawane przez któregoś z frame'ów. Bańka może zostać zniszczona przy pomocy pierwszej umiejętności, wtedy następuje taka eksplozja, ale za to, o, bańka wypuszcza obrażenia na zewnątrz, więc pamiętajcie, bardzo ważna informacja, bo ta kula, bańka Frosta nie przepuszcza nawet obrażeń z umiejętności, więc jeżeli gracie Frostem i rozłożycie, maksymalnie możecie rozłożyć 4 Cztery bańki, rozłożyć cztery kule, ale w momencie, gdy jesteście na przykład na obronie i załóżmy, że tutaj jest cel naszej obrony, a wy wpadliście na taki wspaniały pomysł, żeby zrobić jak największy obszar spowalniania wrogów, to z góry wam mówię, że to nie jest aż taki świetny pomysł, jakby się na początku wydawało, bo na przykład jak chcecie strzelać w przeciwników, to jak? Musicie po prostu przejść z kuli do kuli i wtedy ich atakować, a jeżeli macie jeszcze tym bardziej w swoim składzie Mesę, czyli postać, która właśnie na swoim ultimate wyciąga pistoleciki i naparza z tych pistolecików, to nawet jej pociski nie przejdą przez kulę Frosta, tak samo ma się to do Titanii i w ogóle no, do wszystkich broni palnych, no co tutaj dużo mówić, do wszystkich broni palnych, łącznie tych, które są umiejętnościami frame'ów. Ale to, co jeszcze jest ważne, o czym zapomniałem powiedzieć, bańka Frosta się stakuje, więc można cztery bańki położyć na sobie i wtedy tym samym zwiększyć odporność właśnie tej naszej kuli. Kuli, bańki, however, jakkolwiek chcecie ją nazywać. Ostatnia umiejętność Frosta. Ona też głównie zasięg i siła, więc nie ma co tutaj dużo zmieniać, tylko zaprośmy nasze ciężko zbrojne do tańca. Dobra, nawet niech tutaj chodzą. O. Jak widzicie, przeciwnicy są zamrożeni. Bardzo pięknie zresztą zamrożeni. No obecnie już niestety Frost nie zadaje takich obrażeń, w ogóle wiele postaci nie zadaje już takich obrażeń jak kiedyś. Ale tak jak mówiłem, to jest postać bardziej defensywna, która ma się skupić na niedopuszczeniu przeciwników do naszego celu. Ale przejdźmy teraz też szybko do wzmocnień. Pierwsze zamrożenie. Zamrożenie jest bardzo podobne do umiejętności Ember, która na swojej pierwszej umiejętności ma właśnie taką też kulę ognia. To tutaj Frost ma taką śnieżynkę, którą wystrzeliwuje i użycie zamrożenia na sojuszniku pozwoli im na zadanie 100% obrażeń od zimna przez 40 sekund. Tak samo było w przypadku Ember, tylko że obrażenia były od ognia. Więc fajnie też można robić różne Komba. Lód z ogniem to obrażenia wybuchowe, lód z elektrycznością to obrażenia magnetyczne, lód z toksyną to obrażenia wirusowe. Więc albo możecie zwiększyć obrażenia swojego towarzysza od zimna, albo dać mu po prostu obrażenia dodatkowe od zimna, lub jeżeli używa broni z jakimś jednym typem obrażeń, to możecie dodać zupełnie nowy, stworzyć mu zupełnie nowy typ obrażeń, który być może będzie lepiej działał na danych przeciwników. Lodowa fala. Pozostawia lodowy ślad, który spowalnia przechodzących po nim wrogów przez 12 sekund. Ja tutaj tylko zademonstruję ten ślad. Bo właśnie tego brakowało naszej lodowej fali. O, może on tutaj widzicie? O, takie kółeczko nie jest tutaj dobrze widoczne, ale jak się przyjrzycie, to zobaczycie ten ślad, o którym jest mowa. Takie delikatne przebarwienie, o, jak jestem w powietrzu, to jest ten ślad lepiej widoczny. No i spadłem. Może zrobię to tak. Hop. I widzicie, o, tutaj teraz jest nasz ślad, o wiele, o wiele bardziej widoczny. O, i jeszcze lepsze określenie. Nasza fala rozchodzi się w kształt stożka. Czemu wcześniej na to nie wpadłem? Teraz nasz kwadracik, trójkącik działa. Wzmocnienie do kuli. Wrogowie, którzy wejdą w <clears throat> obszar kuli, mają 50% szans na całkowite zamrożenie na 8 sekund. No niestety, kiedyś to było 100%, ale Frost był zbyt dobry, więc dostał nerfa i na 50%. No niestety. Warframe. Jeżeli coś jest dobre, może być tylko gorsze. A jeżeli coś jest złe, to ciężko liczyć na to, żeby było lepsze. Ale przechodząc do lawiny, daję sojusznikom w zasięgu płaszcz lodu absorbujący 60 obrażeń od uderzenia wroga. Teraz nie wiem, czy to jest 60 punktów obrażeń, czy po prostu 60 uderzeń. Nie wiem, jak to dokładnie zinterpretować, nie wiem, co autor miał na myśli, aczkolwiek też tłumaczenie, polskie tłumaczenie nie jest zbyt poprawne, więc no ja Frostem, zwłaszcza pod lawinę, rzadko gram, a najczęściej tak używanym wzmocnieniem jest mimo wszystko <clears throat> zamrażająca, jeny kochany, kula. Bo jednak no 50% to zawsze jest tam 1 na 2 przeciwników zamrożony, po prostu przez 8 sekund stoi i nie zadaje obrażeń. A więc no, wreszcie, przynajmniej teraz coś mi się przypomina, że <laughs> mam mówić, że miałem taki zamysł, żeby mówić, jakie konfiguracje na Frosta, na daną postać polecam, więc jeżeli chodzi o Frosta, konfiguracje bazujące na sile umiejętności oraz zasięgu. I tutaj wszystko zależy też. Najlepiej jest zrobić kilka konfiguracji pod Frosta właśnie bazujących na zasięgu i sile. Jeżeli chcemy zrobić pod lawinę, to troszeczkę siły możemy dać, ale lepiej skoncentrować się na zasięgu, ponieważ zamrozimy większy obszar. Jeżeli pod śnieżną kulę, więcej siły, żeby kula mogła zaabsorbować więcej obrażeń, więcej wytrzymała, ale żeby nie była zbyt duża, bo wtedy no, im większa kula, tym mniej możemy wrzucić w nią punktów siły. Ale jeżeli chcemy też, żeby kula chroniła z jakiegoś powodu duży obszar, to sprawdzało się bardziej w przypadku rajdów, jak jeszcze były w Warframe'ie, to wtedy właśnie taka duża kula była bardzo przydatna. Można dodać też oczywiście trochę czasu trwania, bo wtedy zamrożenie oczywiście potrwa dłużej, jeżeli chodzi o właśnie lawinę czy zamrożenie. Dobrze, a więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o Frosta. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, jeżeli czegoś się z niego przydatnego dowiedzieliście, dajcie łapkę w górę. W komentarzach piszcie, co jeszcze mógłbym poprawić, albo czego jeszcze chcielibyście się dowiedzieć ode mnie z jakichś filmików, co jeszcze miałbym nakręcić, jaki poradnik.
A tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!